Cześć Kariero Junior. E, bardzo chciałbym więcej pozytywnych materiałów nagrywać, bo jest tak, że te początki kariery są takimi wspaniałymi latami, w których jeszcze mamy być może pewnego rodzaju beztroskę, e, taką świeżość i, i tak dalej, ale mamy po drugiej stronie tą szarą rzeczywistość za oknem, która akurat u mnie jest po tej stronie i teraz jest ciemno i niewiele widzę, ale doskonale oddaje to, co się dzieje, bo zacząłem się zastanawiać, jak rozmawiać w ogóle o temacie tego, że COVID po prostu uniemożliwia mi rozpoczęcie kariery albo bardzo szybko ją zablokował. Bo nie oszukujmy się, wiele osób jest w tym momencie na tym etapie i e, są to jak gdyby dwa obszary, które spróbuję dzisiaj delikatnie dotknąć i bardzo proszę, weźcie pod uwagę, że to jest tylko moja opinia, bo wydaje mi się, że bardzo łatwo byłoby tutaj kogokolwiek skrzywdzić i spłycić pewne problemy, które występują, szczególnie, że ja ich no, nie do końca doświadczam, prawda? Jestem w tej, w tej takiej szczęśliwszej sytuacji, że w miarę to wszystko jakoś się skleja, pomimo tych niesprzyjających warunków. Więc mamy pierwszą grupę ludzi, którzy dopiero mieli zaczynać pracę i jak gdyby to wszystko zostało wstrzymane. Z dwojga złego chyba nie jest to jakaś absolutnie zła sytuacja, szczególnie jeżeli możemy sobie pozwolić na jakieś przetrwanie na przykład z rodzicami w tym czasie. No nie oszukujmy się. Jak gdyby poleganie na rodzinie jest w tym momencie czymś najbardziej naturalnym. Natomiast fajnie byłoby też zastanowić się, co się dzieje z rynkiem pracy, śledzić go i starać się w jakikolwiek sposób pogłębiać swoją wiedzę i demonstrować ją, że ją pogłębiamy, czyli budować troszkę swoją markę osobistą. Nawet jeżeli jest ona oparta tylko na jakiejś teorii, nawet jeżeli ona jest oparta tylko wyłącznie o jakieś przemyślenia, nawet jeżeli ona jest oparta o jakieś mało istotne rzeczy, to pokazywać je, budować to portfolio, budować swoje miejsce, w którym ktoś może to zobaczyć i komuś możemy też pokazać, bo yy, weźcie pod uwagę, że po covidzie będzie taka sytuacja, że wiele osób będzie miało tą dziurę w C V, tą dziurę w zatrudnieniu, tą dziurę w karierze i odpowiedź, że COVID w pewnym momencie przestanie być takim uniwersalnym wytrychem na to, że nic się w tym czasie nie działo i u nas i nic nie robiliśmy, prawda? Bo y, znowu szukamy wyróżników i szukamy tego, jak być troszkę lepszym w tej cholernie ciężkiej sytuacji. I z drugiej strony mamy osoby, które właśnie zaczęły pracę, dopiero co zaczęły pracę i tak naprawdę straciły ją. Bo, bo, bo po prostu tak się stało, bo, nie, bo, bo firmy nie przetrwały, bo zwolnienia poszły i tak dalej, i tak dalej. I słuchajcie, i to jest też, e, łatwo jest mi to mówić i przepraszam ponownie, nie chciałbym, żeby odebrać to negatywnie. Jest to pewnego rodzaju przemyślenie. Być może jest to jakaś możliwość, którą dał nam los, chichot losu, albo ciekawe czasy według chińskiego przysłowia, że możemy w pewien sposób zresetować to, co się wydarzyło. To znaczy zebrać te doświadczenie, które mieliśmy, przemyśleć, czego nam zabrakło najwięcej, czego, co nam się podobało, co nam się nie podobało, co chcemy w przyszłości, czego nie chcemy w przyszłości. E, przeanalizować sytuację rynku lokalnego, przeanalizować rynku na, w regionie, zastanowić się, jaki kierunek teoretycznie może być dla nas w momencie, kiedy tylko należy się okazja, żeby ruszać w przód, bo w tym momencie jak gdyby stoimy trochę w blokach. Jakkolwiek ciężkie by nie było, jakkolwiek nie przygniatałoby nas wszystko, żeby ten start kolejny był jeszcze trudniejszy, to on kiedyś musi nastąpić. Może to będzie miesiąc, może dwa, może trzy, ale w którymś momencie coś się będzie musiało wydarzyć, prawda? I wtedy znowu stanie się tak, że bardzo dużo osób zacznie wracać. I albo trzeba być bardzo, bardzo pierwszym, albo trzeba znowu mieć pomysł na to, jak wyróżnić się z tego wszystkiego, co się będzie działo dookoła. E, bo tak jak już powiedziałem w przypadku tym pierwszym, ten, ta przerwa covidowa i brak pracy w covidzie nie może być takim uniwersalnym wytrychem, albo im dłużej będziemy już mieli za sobą to, tym bardziej ta uniwersalność będzie umierać. A, brutalna prawda, szczera prawda na temat rynku pracy. Tam nie będzie za długo sentymentów. Tam jak gdyby zginęło troszkę to, że, że był rynek pracownika, że firmy miały czas, żeby się pewnymi rzeczami bardziej zajmować. Teraz jest nacisk na zupełnie inne rzeczy. Trzeba pracę szanować, trzeba pracę zadbać o nią, prawda? I trzeba pokazać naszą prawdziwą wartość. Więc umiejętności związane z analizą tego, co się dzieje dookoła, są teraz kluczowe i umiejętność wykorzystania w, albo wyciągnięcia wniosków i podjęcia jakichś określonych działań na bazie tego, co się dzieje. Jeżeli chcecie i Was to zainteresowało, zostawcie komentarz. Ja postaram się znaleźć albo zbudować kilka przykładów tego, co ja bym chciał zrobić i spróbuję może o tym nagrać jakiś dłuższy materiał wtedy, albo może jakiegoś live'a zrobimy i pogadamy sobie o tym po prostu. A póki co tyle. Standardowo w przypadku jakichkolwiek pytań zachęcam do komentowania. Do zobaczenia. Hej!